To cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie, jestem Kuba, dzisiaj ze mną jest Grześ.
Cześć.
I mam nadzieję, że go nie wywali.
Miejmy taką nadzieję, gramy w Among Usa.
I u nikogo nic nie ma.
Czy coś się stanie?
Jak coś...
Jest!
Jest! Działa! Jak coś Grześ to jest Bigel. Ponieważ nie możemy mu zmienić nazwy. Chodź na sam dół mapy.
Róbmy taski.
A możemy chodzić razem?
Chodź.
Dlaczego my mamy oboje ten sam kolor? O, mamy ten sam task.
Każdy go ma. Bo to jest task, którego mają nie impostorzy.
Dobra, a masz ten task po prawo, co tu był?
Kuba, ty rób swój task, ja będę robił swój.
Use. O, idealnie, udało mi się to zrobić.
Ja mam bardzo trudnego taska do zrobienia.
Jakiego miałeś?
Takiego, że muszę ustawiać częstotliwość fal.
A ja też miałem go. I bardzo szybko mi wyszedł. Use. O, siema. O, otworzyłem.
Ja otworzyłem.
A. Okej, a jak ty to zrobiłeś?
Trzeba klikać to coś.
Ja szukam czegoś.
Dobra, ja robię taska z temperaturą. Tutaj jeszcze jednego mam. O, ja się skanuję.
Jak tam?
No, przynajmniej widzisz, że się skanuję. Jest jeden dowód, że nie jestem impostorem.
A ja niestety nie mam skanowania, ale też nie jestem.
Ja się następny raz skanuję, bo przez przypadek.
Nie, help me, help me, help me!
To nie jest impostor.
On tu zamknął. Dlaczego to się zamknął?
To samo się zamyka.
A co ja mam tu zrobić?
Powkładaj.
Aha. Dawno nie grałem w Among Usa.
A ten gościu nie jest...
Idę do admina.
Ten gościu, który ty mówiłeś, że cię niby zamknął, to on...
A jak to się otwiera? Aha.
No, musisz czekać i wtedy.
Mógłby ktoś naprawić światła? Dobra.
Są naprawione.
Nie ma w elektrykalu nikogo. Fix lights 0%. Do elektrykala trzeba iść i naprawić. A nikt tego nie chce zrobić. Pyk, pyk. Otwórz. Gdzie jest elektryk?
Ja z moimi światłami wszystko. No może piszę, że jest z nimi wszystko.
Pisze, że jest nie okej.
No, to tak może się na admina patrzę. W O2 gościu.
No guys! Zobacz, wszyscy starają się naprawić świat.
Patrz.
Co?
Jasno-niebieski, idź do Emergency.
Kogo zabili?
Nie.
Kurde!
Have book. Klikaj tu i krew.
Wiem, no. No.
Have book.
Gdzie? Gdzie on jest? Co? Gdzie on jest?
Cheater. Nie no, nie wiem, gdzie on po...
A jak on się nazywa, ten typ?
Have. Cychy F. Dobra, wyłaź i głos. Na have book. Have book.
Zdążyłem?
Nie.
Kurde.
I wyrzucili gościa, który nie jest impo.
A może on jest impo?
Nie.
Smutek, ale musiał cię zabić. Dobra. Play again. Jest. Ale dobrze, ludzie. Udało się zagrać razem. Ile ma procent mój telefon?
A ja go podłączę przy okazji.
Weź go podłącz, bo zaraz padnie, bo ma jakieś 30. A na Among Usie Among Usie szybko pada.
Zdech. 37 ma.
A mógłbyś zmienić kolor, bo ja bym chciał być tym. Tym, co ty masz, mogę?
No to chciałbym brązowego, żeby mi się ładnie pakietowało z kupą.
A ty sobie kupę wziąłeś?
Nie, mam papier toaletowy.
Weź zmień kolor, please. Tu jest po lewej stronie był taki.
No to trochę.
Dobra, znowu będę fioletowym.
Dobra.
I?
No ciężko.
Jest.
Działa. Crewmate.
Crewmate.
Dobra. Aha, gościu się na woda.
Dobra, masz tutaj? Ja też go robię. A masz tego taska po prawej? Co był? Znaczy po lewej, co był?
No, nie. Nie no. Jak wyłączy światło, to ja nie wiem, co mu zrobię.
Już ktoś sfiksował je?
No! Gościu z włosami.
Gdzie? Zabił cię?
Tak.
A gdzie?
Tam, gdzie jest laboratorium. No dobrze, prawo. Idź. Prosto. Moje ciało. Prawo.
Kurde, dlaczego to jest taki mocny speed?
Big girl.
Gościu się nazywał
Taki typek z włosami.
Dark Beard. Dark Bird.
Gdzie?
Dark Bird, lewo.
Darkbird. Gdzie?
No.
Killed.
Dobra, szybko. No, back, back, back. I reportuj go.
Udało się, zreportowałem. Nie!
Chyba Dark Plant to
Plant.
Dark Plant nie jest chyba, nie.
No, was I tie. Uff.
No źle. Ludzie, ja teraz taski robię, nie wiem, jak można tak robić. Bezhonorowo zabijać ludzi, którzy robią taski.
I próbuję wygrać grę. A jak się robi tego taska?
Po pierwsze, nie wiem, gdzie jesteś, po drugie, nie znajdę cię, po trzecie, zreportowałem cię.
Gufan.
Daj, ja to napiszę.
No.
Ludzi.
Darkbeard. Dobra, głosuj na Darkbearda. Błagam, niech go wyleją. Jest! Darkbeard.
Dark Bird.
Darkbird wywalone. Nice. A an impostor. Tu impostor Rame. Komst sabotaż. Podejrzany sabotaż, naprawdę? Gdzie sabotażowano? Drzwi otwarte.
Uważaj, różowy jest impo. Idź, reportuj ciało, jest w emergency. Chłopie, idź. Idź do emergency.
Jezu!
Bo cię zabije, ludzie, człowiek. No widzisz.
Dziękuję.
I napisz
No.
Dark Plan. Nie, Bóg, nie, K, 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 coś.
Gdzie? Keypad. Keypad. System.
Nie, nic więcej nie pisz.
Killed.
Back, back. Kurde, nie mogę tego wpisać. Kill. Nie. Dark Plant.
Złe zagłosowałeś. Miałeś na Kejpeta głosować, wylali cię.
No. No i super. Dziękuję. Ale okej.
I już przegraliśmy, patrz.
I was not an impostor.
Jeszcze kogoś wywalą albo zabiją i koniec. A, już nawet cztery.
Keypad. I Dark Plant też był.
O nie.
Dark Plant. Dobra, weź. Play againa.
Wywaliło mnie, podaj kod.
Prawda? I O U
I, O, U, no.
T V F.
T, V, F.
No, właśnie.
Tak.
Kurde, ktoś zabrał mojego skina. A, to ty. Weź mi go odblokuj, bo masz brązowego.
Luz brązowy. Teraz hat. I moja najlepsza kompozycja.
Ja sobie wziąłem typowo takie policjanckie. Ja sobie policjanta wziąłem.
Gościu teraz zaczął?
Tak.
Ludzie. Trzech Aha, zrobi się jeden impostor.
Mhm.
Crewmate.
Crewmate.
To zostały trzy osoby podejrzane.
Dobra, o, chodź, co tam, Bigel?
Nie nazywaj mnie Bigel, nie jestem psem. Psy to bigle.
Ale ty jesteś Bigel.
No, to, że to coś, co się nazywa gra, dało mi taką nazwę, no to możesz mnie nazwać grzekiem.
<laughs> Dobra. Dobra, Bigel.
Bigiel.
Dobra, Bigel. Dobra, czerwony koło mnie latał, ale mnie nie zabił, więc... A widział, więc... Ja bym... Gufam, nie jest podejrzany.
Nigdy nikomu nie ufaj, nawet mi.
A ty nie jesteś.
Żółty! Nie.
Czerwony. Czerwony jest impo.
Emergency, emergency. Dobra, widzę go. Jak on?
On jest pomiędzy... Jest O2, O2, koło O2.
A gdzie twoje ciało? A gdzie twoje ciało?
Koło O2 po prawej, gdzie jest robienie kabelków. Po prawej tu. To jest moje ciało. Dobra,
Red.
już ci mówię, kto zabił. Red, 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 red.
Jak on się nazywa?
Gufam. Gufam! Gufam. Błagam, wywalcie Gufama. Ludzie.
Ja na to coś głosuję.
Dobrze, jak go nie wywalą, to znowu przegramy.
Skip vote, skip, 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 błagam, Gufam, nie głosuj, wszyscy na Gufama, na Gufama, na Gufama, Gufam.
On nie zagłosował na Gufama.
Gufam Bigel. Nie. Jaki głupek z tego Lost Block.
Dobra, chłopie, nie wyzywaj.
Beagle was not the imposter.
Każdy może być botem.
No.
A tym bardziej takie boty z różowymi.
Guys, już jest nim.
Teraz bym z chęcią napisał na czacie, a nie mówiłem, a nie mówiłem.
Ale się nie da.
No, bo mam quick chata.
Pani.
A wiesz, jakiego ja raz miałem farta?
No.
Na tele grałem 5 meczy i za każdym razem dobrze wiedziałem, kto jest.
Crewmate, a ty?
Też.
Naprawdę?
Tak.
Dobra, ja ci tam wierzę.
Ja ci też, bo widziałem twój komputer.
No właśnie, więc ciężko było, bo musimy nagrać odcinek, gdzie nie mówimy sobie, kim jesteśmy. Ale to nie tym razem. Gdzie się włazi do communication? Co to jest? O co tu chodzi?
O co? Nie wiem, ja robię swoje taski. Ja chodzę przy Guflhamie.
Robot required. Co to znaczy? Co? Please return in 2020. Robot required. Ktoś wie, jak to się robi? Niech napisze w komentarzach. Bo ja tam naprawdę nie wiem.
Wiem, kto jest.
Kto?
Nie zielony, ani nie ten, co ostatnio był.
Dobra, idę za tobą, Grześ, a już się rozdzieliliśmy.
Ej, ja chcę emergencować.
Dobra, czerwony nie. Musiałeś.
Czerwony nie i tamten, co ostatnio.
Różowy też, nie?
Różowy tak.
Właśnie ja byłem koło różowego i mnie nie zabił. A nikogo nie było obok. Różowy nie, mówię ci. Gufam czy...
Żaden stąd.
Dawaj na Bulklesa.
Serio? Ty jesteś impem.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak, ty jesteś.
To sobie patrz, za chwilę zobaczysz mój ekran.
Dobra, znaczy no.
Ja ci mówię, że ten gościu jest. Chłopie. Ty na mnie zagłosowałeś.
A ja ci mówię, że... Nie. Mówiłem, że on nie jest. Mówiłem, pokaż.
Patrz. Use your report. Dobra, stoi, chodź tutaj, ciągle stoimy przy nich.
Okej. Idź za Gufamem. Ja idę tu. Ja nie jestem.
Trzeba być koło nich.
Jak się robi też... Task complete.
Kotu stoimy ciągle przy nich.
O, Gufam ucieka. Tu jest. Ja idę za Gufamem.
Ja przy buk.
W komunikacjon mam taska, to nie.
Gdzie bufam?
Tutaj mam taska, więc idę go wykonać.
Miałeś pilnować bufama, czy nie?
Jest. O! Ja destroyuję coś, aby nas ochronić.
Jestem przy.
Jeszcze jedna rakietka. Task complete. Robot film. Wiesz, że my i tak przegramy? Bo ja nie umiem zrobić jednego taska.
Zwiał mi zielony, ale on nie jest impostorem.
Mam Gufama.
By mi łeb uciął.
Zdecydowanie. Mów, Gufam jest, Gufam jest. Gufam mnie zabił. Gufam mnie zabił w O2.
Dobra, wiem.
W O2 mnie zabił. Gufam. Błagam ludzie, weźcie tym razem, uwierzcie Grzesiowi. Coś mi się zdaje, że jak napiszesz, że to Gufam, to wylecisz. Ale spróbuj. I co, jak myślicie widzowie, czy się uda, czy się nie uda? Gufam. Mi się zdaje, że uznadzą, że ty jesteś. Czy Gufam na pewno zagłosuje na ciebie?
I przegraliśmy.
Gdybyś nie zawrócono tego typa różowego, to by cię teraz nie wywalili. Beagle was not the impostor.
Gufam.
I co? A nie mówiłem? A nie mówiłem?
Dobra, jeszcze jeden meczek, jeszcze jeden dawaj.
Jeszcze kilka.
Jeszcze jeden, bo na tyle mamy czas.
Co?
Na tyle mamy czas w tym odcinku.
No to może jeszcze dwa odcinki, trochę dłuższe niż przewidywano.
A może tam się przyda. Dobra.
Teraz chciałbym zmienić czat, quick chat na zwykły czat i pisać, a nie mówiłem, a nie mówiłem.
Ja też bym chciała, ale się nie da.
Ty nic nie mówiłeś.
Ja powinienem pisać, a nie mówiłem, że to nie jest ten różowy?
Ty nic takiego nie mówiłeś.
Mówiłem, że to nie jest różowy.
No ale pisałeś na czacie.
Lows block. Bok. Lows block.
Jestem dziewczynką.
O, left the game. O, 8 osób, wow.
Gościu stary.
Serio, gufam.
Biały jestem hat. Maseczka czy papier toaletowy? Papier.
Maseczka, bo jest niebezpiecznie w tych czasach. A wiesz, a można mieć...
Papier toaletowy, bo on jest niebezpieczny.
Dobra, można mieć jako hat maseczkę.
Bandaż
Gdzie jest maseczka? W którym jest maseczka?
wyżej.
W hatach czy jak?
No, prawo. Dół, dół.
Nie, to brzydko wygląda moim zdaniem. Policjant lepszy. A za co się bierze pety? Do Among Usa?
Za pieniądze.
A gdzie się je kupuje?
Na Epiku.
Aha. Nice. Mogę sobie kupić. Może kiedyś, nie wiem. 5. Nie.
A najlepszy jest piesek. Bo on tak fajnie siedzi, smutny, płacze, jak, wiesz,
Taki bigiel? Bigiel?
przestań. Siedzi smutny, płacze z jednym okiem. Crewmate.
Crewmate. Oboje crewmateci.
Krum, krum, krum.
O kurde, jakie to było... A dlaczego ja nie... Co jest? Dlaczego nie muszę drzwi zamykać?
Impostor.
Ale zobacz, coś było crewmate, a nie mogę drzwi zamykać. Zobacz, klikam use.
No wiem, chłopie, też nie mogę.
O Jezu. Use.
Tam sam se naprawię, nie mam czasu.
A to nie w Electricalu?
Dobra, ja jedno naprawię. Aha, naprawia to 5 osób.
Mam w ofisie jakieś zadanie.
Mam w ofisie dwa zadania. <laughs> Nie, please insert card.
To jest jedno z najfajniejszych.
O! Accept. Dlaczego?
No to nie fair, że ty masz myszkę, a ja nie. Ja mam takie niezgrabne palce.
No.
No na walkę na kciuki są okej. To zawsze wygrywam.
Mhm. Co to jest? 316 stopni, okej. No dobra, teraz mam coś w laboratorium, tak? Jak się idzie do laboratorium? O, światło wyłączył typ. Dobra, jak się wchodzi do laboratorium? Czy tu jest wejście? Nie, tu. Teraz muszę jej wyznaczyć Dead Boya. Wiesz, kto to ma? O, Gufam! Wreszcie kara, że mi zabił.
Dobra, teraz spamuję starter.
Who is we are? What is a dead boy or emergency meeting? Kto dał? Na kogo głosujemy? Losowałem. Bigela wylosowałem, ale nie na ciebie nie.
Ja siebie znam! Ja sam na siebie zagłosowałem.
Jezu!
Ludź.
Na mnie ktoś zagłosował.
A ja sam na siebie, ty to
Ja bym prawie na ciebie zagłosował.
O ludzie, siedzę na swoim telefonie.
A ja bym prawie na ciebie zagłosował.
A ja sam na siebie zagłosowałem. Ludzie, człowieku, co teraz?
Nie rozumiem. Kurde, gdzie jest tu wyjście z tego ofisa? Gdzie jest laboratorium?
Gdzieś głęboko, wiesz?
Mhm, już idę do laboratorium właśnie. Laboratorii. Coś, zobacz, jestem w laboratorium.
Dobra, czemu ja napełniam balona? A teraz ten balon spuszcza powietrze. I to ma taki zły odgłos.
Status bad. Jak ja mam to naprawić? Aha. Status fine.
Ja nam zapasy powietrza zrobiłem.
O, to nice.
Ale nie dam nikomu.
A mi chociaż dasz? Nie, jestem dead.
Kto?
Znaczy, jeszcze żyję.
A co ty robisz?
Taska.
Jakiego? Tego z radiem? To trzeba to radio nastawiać?
Nie, to z częstotliwością różnych rzeczy.
No to jest super task, ja też go robię.
Mówię, ty go nie To nie jest ten, ja robię inny. Nie ten z częstotliwością pierwiastków chemicznych. Znaczy jak to inaczej się nazywa, ja tam nie jestem chemikiem. No to hit, bo ja już nie mam żadnych. Ludzie, oni nie mogą najłatwiejszego taska zrobić. Z radiem.
Z radiem ja też nie mogę zrobić.
Ja go zrobiłem. Chłopie, czemu ty go robisz, jak ja już go zrobiłem?
No ja też go musiałem zrobić.
Nie. Była naprawa. O, różowy mnie zadźgał.
Gdzie?
Przy labie.
Nie! No i jest po mnie. O, mi życie uratowane.
Pisz.
Gdzie? Jak?
Slimewex.
Slimewex. Gdzieś.
No to chyba potem będzie to.
Jak ja mam tu wziąć?
No, biały. Dobra, tyle wystarczy. Ludzie napisali go, głosuj. A gość pisze jeszcze jest. W ogóle co znaczy jest?
Miało być yes. Slimex was an impostor.
Nie no, ale że się sam przyznał ostatni info.
Jeszcze jeden impo.
To ja.
Ja idę do waypointów. A nie, jednak tu idę. O Jezu, nienawidzę tego taska. Ja się na telefonie tyle tego taska męczę zawsze. Jezu, i jest takich parę.
Ja się pytam ludzi, kto jest impo, i jak oni mi powiedzą, to ja ci powiem.
A co tu chodzi? A? Dobra, teraz idę gdzie? Gdzie mam iść? Koło admina.
Czy mi się wydaje? Uważaj. Zabił jednego.
Który?
Nie wiem gdzie.
A nie, było was czterech, to jest okej. Sorki. Dobra, ja mam insert.
Weź trochę ścisz, bo mnie aż uszy bolą.
No, może ciebie nie wiem. Patrzę na tętno innych.
A gdzie to się patrzy?
Tam gdzieś tam nudne to jest.
A powiesz?
Nie.
Mi został ostatni task w waypointach. Jest. Nie widział mnie, jaki fart. Mi został najlepszy task. Bo ćwiczący refleks. Gdzie ty sprawdzasz?
Gdzieś głęboko.
Ale powiesz gdzie?
Nie.
Czy to jest koło Medbaya? Znaczy, to jest w Medbayu, tak?
Nie, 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 nie.
Czy widzisz? No powiedz, weź.
Nie no, gość, to jest moja tajemnica. Najbardziej tajemnica.
I wiesz coś? Proszę.
Dobra.
Wow, 28 minut odcinek. Chwilę będzie się.
Głosuj na jakiegoś S coś tam coś.
Sven Krab.
No głosuj.
Dobra, kogo nie widzę? Dobra.
S Wękla.
Mi się wydaje, że to jest Rundstep.
S Wękla.
Mi się wydaje, że to jest Rundstep.
Głosuj na S Węcka.
I tak już jest koniec odcinka. Wyszedł bardzo długi odcinek. O wiem.
Ale pewnie, nie wiem, źle pewnie zagłosowałem. No źle, widziałem, jak to fioletowy zabił. Dobrze, że cię zaatakowałem. Yes!
Win!
Winner.
Dobra, quituję. Więc widzowie, to jest koniec odcinka. Trzymajcie się do kolejnego odcinka. Cześć!
Cześć.